A D R App Mobile. Aplikacja mobilna na telefony z systemem Android dla kierowców przewożących towary niebezpieczne. Co w aplikacji? Sprawdzisz każdy przewożony towar niebezpieczny poprzez wyszukiwarkę towarów niebezpiecznych, ręczne wyszukiwanie poprzez numer U N lub wpisanie interesującego Cię numeru w wyszukiwarkę. Sprawdzisz wyłączenia spod przepisów A D R, wyłączenie jeden jeden trzy sześć, L Q i inne. Sprawdzisz historię przewożonych towarów niebezpiecznych wraz z możliwością sprawdzenia proponowanej trasy przejazdu uwzględniającą ograniczenia tunelowe w poszczególnych krajach. Stworzysz listy przewozowe A D R wraz z automatycznym wyliczeniem tak zwanych punktów A D R. Dzięki tej funkcji dowiesz się, czy powinieneś posiadać uprawnienia A D R przy tym konkretnym transporcie. Wpisując dane nadawcy i odbiorcy, wyznaczysz trasę z zakazami wjazdu do tuneli. Całą historię transportu możesz wysłać mailem. Wprowadzisz rodzaj i termin ważności uprawnień A D R. Skontrolujesz niezbędne wyposażenie A D R, takie jak skrzynka A D R, gaśnice czy dokumenty. Skontaktujesz się z certyfikowanym doradcą A D R poprzez wbudowany czat. Sprawdzisz tunele A D R wraz z ich ograniczeniami w poszczególnych krajach. Zamówisz niezbędne wyposażenie A D R.